Jaka jest różnica pomiędzy olejem słonecznikowym rafinowanym i nierafinowanym? Czy na oleju słonecznikowym można smażyć? Który olej jest bardziej aromatyczny? Słonecznikowy czy rzepakowy? Czy olej słonecznikowy jest w ogóle zdrowy? Co można robić z olejem słonecznikowym w kuchni? I tak pestka do pesteczki i odpowiemy na wszystkie pytania. Zaczynamy. Dzisiaj olej słonecznikowy. No właśnie, olej słonecznikowy, który jest bardzo popularny, zresztą tak samo jak olej rzepakowy. Jeden z drugim odrobinę walczy, ale dzisiaj skupiamy się na tym słonecznikowym. Po pierwsze, jest bardzo delikatny, jak jest rafinowany, wręcz prawie że niewyczuwalny zapach i aromat, więc smażenie na nim produktów, które chcemy uwypuklić, jest zdecydowanie bardziej wskazane, aniżeli na oleju rzepakowym. Natomiast samo smażenie powinno być zdecydowanie krótsze. Czyli szybkie, krótkie smażenie, olej rzepakowy czy słonecznikowy? No właśnie słonecznikowy. Słonecznikowy świetnie się nadaje do krótkiego, żwawego, szybkiego smażenia. Taki stir fry zrobiony, czyli na szybko przesmażone warzywa razem z mięsem albo na odwrót. Właśnie olej słonecznikowy. Dodatkowo olej słonecznikowy ma piękny aromat, ten nierafinowany. I co jest ciekawe, same pestki słonecznika razem z olejem rzepakowym mogą stworzyć piękną kombinację tych samych składników w jednym daniu, ale spowodować, że będzie miało zupełnie inną teksturę. Stąd mam dzisiaj sprażone pestki słonecznika i mam olej słonecznikowy nierafinowany, a w zasadzie rafinowany i nierafinowany. Ten nierafinowany będzie odrobinę bardziej żółty, ale w takiej słomkowej barwie. No i teraz tak, sam słonecznik w sobie mm, ma bardzo dużo tłuszczu. Średnio z jednego kilograma takich pestek można uzyskać pięćset mililitrów czystego tłuszczu słonecznikowego. A to oznacza, że w przeciwieństwie do rzepaku, gdzie troszeczkę inaczej wygląda pozyskiwanie, no i właśnie tu mamy pestki, możemy w kuchni połączyć te dwa elementy, czyli pestki słonecznika prażone, które mają piękny aromat, i olej ze słonecznika niefiltrowany, czyli ten zdrowszy, z dużą ilością nienasyconych kwasów tłuszczowych. No i właśnie, jeżeli chodzi o to krótkie smażenie, to też jego stabilność jest troszeczkę mniejsza aniżeli oleju rzepakowego. A to oznacza, że jeżeli nie jesteśmy w stanie do końca ogarniać temperatury na patelni i raczej się uczymy smażyć, to zdrowie będzie nam to robić na oleju rzepakowym. Ale natomiast na oleju słonecznikowym, jak już się nauczymy, jesteśmy w stanie wyciągnąć zdecydowanie więcej smaku z potrawy, gdzie olej nie będzie tego totalnie zagłuszał. To takie wnioski, które można wyciągnąć. Różnica pomiędzy tłuszczami? No jak już mówimy, to olej słonecznikowy ma jeszcze jedną rzecz.
Ta temperatura jest troszeczkę mniej stabilna, taka do dwustu dwudziestu stopni, czyli mniej więcej jakieś dziesięć procent różnicy. Czy to dużo? Szczerze, w takim codziennym użytkowaniu prawie nie. A co to oznacza w ogóle? To znaczy, że i olej rzepakowy, i olej słonecznikowy są jak najbardziej wskazane do użytku. Tylko że jeden jest trochę bardziej aromatyczny, drugi trochę mniej. Sami musicie po prostu fizycznie wybrać. Natomiast ta największa kulinarna zdolność to jest to, że pestki słonecznika razem z olejem słonecznikowym są świetnym uzupełnieniem różnego rodzaju dań i dają piękną woń. I właśnie dzisiaj ją wykorzystamy. Zrobimy taki nietypowy patencik. Zrobimy pyszny ser. Ech, taki pleśniowy, ze sosem słonecznikowym i z jabłkiem duszonym w pięć minut. No to przepis. Serek dojrzewający może być kozi, ale może być też zwykły camembert, może być camembert kozi również. No, do wyboru, do koloru. Chodzi o to, żeby był w krążku. Słuchajcie, serek musimy przekroić i zrobić dwa talarki. Czyli staramy się w miarę równo, żeby były tej samej grubości. Jak nie wyjdzie, to trudno. Bingo. Ciach. Pestki słonecznika. Prażone już. Więcej aromatu, lekko solone. Można zrobić samemu, wystarczy na suchą patelnię wysypać pestki słonecznika, dodać odrobinę soli, wyprażyć na suchej patelni, na końcu dodać odrobinę oleju słonecznikowego i zesmażyć ostatnią minutę. Wyjdą bardzo aromatyczne. Musimy zmiksować na prawie że mąkę. Bingo. Wysypujemy na miseczkę. Podłączamy sobie rondel, a serek tą częścią wewnętrzną panierujemy w pestkach. Mocno dociskamy. Tada! Szybki dressing. Olej słonecznikowy, nierafinowany. Sok z cytryny. Jedna trzecia to sok, dwie trzecie to jest olej. Szczypta soli, a nawet dwie. Syrop cukrowy albo miód. Całość muszę wymieszać. Super. Na koniec odrobina świeżo siekanego tymianku. Rondel nagrzany. Wyłączam.
I dodaję do sosu. Do nagrzanego rondla wkładam ser od strony panierowania. I włączam z powrotem. W trakcie, gdy ser się smaży, grilluje, piecze, czy jakkolwiek by to nazwać, obieram sobie jabłko. Bingo. Kiedy słyszę syczenie, wyłączam i zostawiam, żeby rondel ostygł razem z serem. Jabłka kroimy w grubą kostkę. Wrzucamy do miski i zalewamy sosem. Serwis, serwis, serwis. Wykładamy jabłka na środek. Taką niewinną porcję. Bingo. Raz, dwa, trzy. O. Bingo. O, jak to pachnie. Et voilà. Nie ma nic bardziej aromatycznego niż pestki słonecznika prażone albo olej słonecznikowy nierafinowany. A z drugiej strony nie ma nic bardziej delikatnego i bezwonnego jak olej słonecznikowy rafinowany. Niesamowite. Gotowe, słuchajcie. Sałatka z jabłek, sos słonecznikowy z serem, no można powiedzieć, że pieczonym, bo można też tak upiec w ten sam sposób. Prażonymi pestkami słonecznika. To co, wchodzicie w temat?
No jasne.
Jasne, że wchodzimy. Nie musisz pytać.
Mmm. Idealne na takie wiosenno-letnie dni. Jesienne zresztą też.
To co, kończymy i jemy.
No, dokładnie tak. Podsumowanie. Słoneczne podsumowanie oleju słonecznikowego. Och, jak to słońce ja kocham. I właśnie słońce i słonecznik, olej słonecznikowy. W sumie to taki kuzyn, brat, y, trochę z zawiścią patrzy na olej rzepakowy, ale czy słusznie? Trochę tak, bo są bardzo podobne, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Po pierwsze, temperatura wrzenia o dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć niższa niżeli olej rzepakowy. Ale za to profil smakowy rafinowanego tłuszczu słonecznikowego jest zdecydowanie delikatniejszy, w zasadzie w ogóle niewyczuwalny. Więc jeżeli smażymy dobrego steka, robimy różnego rodzaju krótkie smażenia, zdecydowanie lepszy do krótkiego smażenia. Majonez zrobiony na oleju słonecznikowym nierafinowanym jest po prostu bardzo wyrafinowany. Spróbujcie, naprawdę warto.
Psst, zapomniałem. Przechowywanie. Olej słonecznikowy. Zresztą jak większość tłuszczu, no ale rzepakowy, ale mówimy teraz o słonecznikowym. Przechowujemy ten rafinowany, może być jasna butelka, w temperaturze pokojowej, a ten nierafinowany lepiej w raczej wychłodzonym miejscu i zazwyczaj w ciemnej butelce, żeby przeżył dłużej aniżeli kilka miesięcy. A te kilka, to jeżeli byśmy tego nie przechowywali tak jak należy, to do trzech miesięcy, a jeżeli ciemna butelka, chłodne miejsce sześć do ośmiu miesięcy. A potem co się dzieje? Jełczeje, robi się gorzki, nieprzyjemny. Smacznego.